Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, jeszcze raz dzień dobry. Nowe konto. No i na który pierwszy odcinek to jest ten. Będziemy kolekcjonować karty piłkarskie Update Edition Adrenaline XL. Ja mam już kilka tych kart. Dobra, mam kilka tych kart. Poczekajcie chwileczkę, sekunda. Dobra, mam kilka tych kart. Mamy troszkę. Mamy jakąś tam ozdobę. Tutaj, jak widzicie na biurku, gdzie będziemy otwierać normalnie tak tutaj paczuszki. Ja od razu mówię, kanał będzie właśnie poświęcony też Update Edition, ponieważ no, mam ich trochę. Tu jest to pudełko od tutaj. No i co? Własnoręcznie mam robione te podstaweczki z innych kart, które są niepotrzebne. Na przykład z euro, które nie chciały się iść na wymianę. Mamy tutaj ozdóbki z gier. No coś jeszcze. Na razie to sobie wyjmiemy. To będzie na otwieranie, te nożyczki. W perfumach mam schowane 5 dych. Tu każde pieniądze jakieś będziemy wkładać, które zaraz włożymy. Może nie zaraz, już sobie sam na spokojnie włożę. Dobra. Jest godzina 20:55. Dzisiaj jest wtorek. Film będzie automatycznie dzisiaj wrzucony. Będę pisał na fanpage'u zapowiedzi do filmików, więc jeśli chcecie mnie śledzić, subskrybujcie, dawajcie łapki w górę. Kanał powstaje, dopiero powstanie. Czekam na Update Edition, już sporo kart zebrałem, sporo i teraz będziemy od nowa będę już wam pokazywać te najlepsze moje karty w sumie, bo tak to bazóweczki to często będą się powtórki nam trafiały. No dobra. Ach, puszeczka. To było chyba 10 paczek bodajże. Dobra. Okejka, okejka. Tu mam paczuszki. Nie paczuszki z kartami, tylko po prostu paczuszki.
Dobra, może bazóweczek, tam mam powtórki z raty taty, bazóweczki. I zaczniemy od tych dobrych kart. Poczekajcie, ja się garnę, zaczyna się bodajże odtąd. Coś, albo to są powtóreczki, dobra, poczekajcie. Ja też sam się muszę ogarnąć. Dobra, też się muszę ogarnąć. Nad głosem popracujemy. Nagram z telefonu. O, dobra, znalazłem najlepsze karty. Tak, chyba może zauważyliście coś błyszczącego. No to dobra, no to pokazujemy, no. Co dało nam się najlepiej zbierać. Mamy Game Changera, Lionel Messi. A to sobie go pykniemy. Bo mamy podstawki, ale podstawek raczej rzadko będziemy używać. Jest fans favorite Łukasz Piszczek na powtórce. Gdy już mogliście zobaczyć, że go miałem. Albo nie widzieliście. No trudno, ale mam go na powtórce, więc jak chcecie, to się wymienia. Key-player Toni Kroos. Spadł. Dobra. Spadł, spadł, spadł. Sobie go a pykniemy tutaj. Fuck. Pykniemy sobie go chyba. Albo nie pykniemy. O, idealnie, pięknie się położyło. Dobra. Mamy też Luisa Suareza fans favorite. A to sobie go piszemy. Mamy również key playera Xabiego Alonso, Rising Stara Quintero, który też mam powtórkę, aż mam trzech ich, więc dwie osoby mogą być chętne, więc dwie osoby, jak będziecie chętni, to ja sobie osoby, niektóre z Was polosuję, zrobimy konkursik, albo nie, inaczej. Nie zrobię na początku kanału mojego jakiegoś konkursu, po prostu wylosuję jakąś osobę, a więc okej. Zapraszam na konto kolekcjoner kart DB. Link będzie w opisie na fanpage'a, który również będzie w opisie. O, mamy tu Suarez, tak sobie. Te Suareza sobie tak oprzemy. Opa, tam sobie będzie. Quintero. Niech sobie. Dobra, tu już takie chyba inne karty słabsze. Będzie Ricardo Quaresma na One to Watch. No piłka.
I Magic Moment. Mój jedyny Magic Moment. Xavi Hernandez. Najwięcej występów w Champions League. To jest nowy rekord. Nowy rekord jakiś tam ustanowiony. 3-1 Messi, Neymar i Suarez dla nich, Ibrahimovic na PSG. Więc tą kartę sobie o jakiś szczególny sposób oprzemy. No, ej, dalej. Przyjęło pięknie. Key player, czyli Chielliniego, stadion, puchar. Master Jacksona Martineza też idzie na powtórkę. Mam powtórkę, więc chcę też może się wymienić. I Lars Bendtner na Dynamo i Fans Favorite i Iker Casillas. Kodziki zawsze będą na końcu. Pamiętajcie, zawsze kto pierwszy, ten lepszy. Dobra. No, czekajcie. Na fanpage'u, ok. Escape. Yeah. Gadam, jestem w trakcie rozmowy teraz z właśnie z DW, z kolekcjonerem kart DWB. No to zaczynamy od tych. Głos się nam i będzie poprawi w następnych odcinkach, ponieważ teraz jest 21, no ale tak czy inaczej nie będę się przecież wydzierał. Będzie w następnych odcinkach lepsza. Załapaliście już kod do Ikera Casillasa. Go możemy już, prawda, odłożyć na bok. Dalej jest Ricardo Quaresma. Macie kodzik. Dobra, macie kodzik. Sorry za odgłos w tle, jeśli słyszycie. Dobra. Macie kodzik do Magic Momenta. Macie Key Playera Xabiego Alonso. Ja w to nawet nie gram. Nie bawię się w takie coś, dlatego wam daję kodziki, prawda? Macie tutaj kogoś tam, podaję piłkę, no to macie piłeczkę, macie również Chielliniego. Wiadomo, kto pierwszy, ten lepszy. Macie też puchar. Poczytamy sobie więcej o tym pucharze w następnym odcinku. Macie kodzik do Mastera Jacksona Martineza, kodzik do Dynamo Larsa Bendtnera i do Quintero. No, zapraszam. Najbliższy odcinek będę informował, ponieważ proponuję też serię Champions League. Od półfinału zaczynamy, no niestety. Półfinale, pierwszy mecz będzie, nie wiem jaki, nie zobaczymy, no nieważne. Dobra.
Sorry za odgłosy. Poczekajcie. Dobra, sorry. Siostra wparowała i brat. Luis Suarez, macie do niego kodzik, jak najbardziej wam go dam. Key player. Toniego Kroosa. Sorry za odgłosy, naprawdę wybaczcie. Mamy Łukasza Piszczka, a na końcu serię, tak jak mówiłem, będą na końcu Lionel Messi. Czekam na premierę na... O, kodzik wam nie dałem. Macie. Kodzik jest. Dobra. Czekam, tak jak już czekam na premierę Droga do Euro 2016 we Francji, jak wiemy, że tam się odbędą te Mistrzostwa Europy, na które czekam. A więc sobie coś przeczytamy. No pewnie dużo z Was wie, o co będziemy czytać. Ja sobie poczytam jeszcze, bo szczerze patrzyłem tam, nie patrzyłem na to, nie zwracałem na to uwagi, ponieważ no, stwierdziłem, trafi się, to trafi, będzie fajnie, super. Mamy tak, 142 karty. Wezmę, poczekajcie, wezmę jakąś lepszą paczuszkę. Lepszą paczuszkę mam gdzieś tu. Wrzucałem sobie na stówę, bo tutaj, no zbieram to sobie. Zbieram sobie, nie wiem dlaczego, ale już taki mój nawyk, o jest. Taki mój nawyk mam paczuszki zbierać. Nie wiem, dlaczego mam taki nawyk. No cóż, już tak mam, że tak powiem. Dobra. Ja szukam paczki, wy słuchajcie. Przeczytamy sobie to, jak wiecie. Pewnie wiecie, nasze... Aha, stąd zabrałem wszystkie. Dobra. To pewnie gdzieś będzie. Jak nie będzie, to masakra. O, jest, jest, jest. Dzisiaj otwierana paczka. Przykro mi, usunęły mi się wszystkie filmiki z tych paczuszki jak najbardziej kreskowane.
Mogliście to zauważyć. Są kreskowane. Zobaczymy sobie. Kreskowane wszystkie raczej, no pewnie. No bo jak są kreskowane, to przecież muszą być, prawda? No szkoda, że są kreskowane. Naprawdę wielka szkoda, że są kreskowane. Czasami wiecie, że tam można zrobić, jak nie są kreskowane, to panie sprawdzają, dają 3,9, na przykład 4,50, a sobie powiem, że za 3,90 kosztuje w normalnym sklepie, bo to jest cena cała, prawda? Kodzik kreskowany mamy oczywiście. Patrzę teraz paczkę z Ibrahimowiciem, nie będę już mówił tych, no i Kroosem, to może te dwie wyróżniające się postacie. No i mamy Update Edition, Panini, no i Online Challenge, Panini Adrenaline.com, Adrenaline XL. No i przeczytamy sobie 142 karty do nabycia. Mam dużo kart, dużo powtórek, jak otwieram, to praktycznie dwie albo jedna paczka, to przynajmniej muszą być powtórki. A więc tak, mamy 64 teammates, czyli bazóweczki nasze. Jeden klub badge, są kluby, loga klubów. 16 round, 16, 16, co dwie paczki się trafia, jedna na dwie paczki, no to dosyć często mam już chyba z 7. Impact Signings mamy 8, 1 na 4, Fans Favorite 12, 1 na 6 paczek, na 9 paczek, 1 na 9 paczek Key Player, jest ich 8, 1 Master, 1 na 10 paczek, 1 One to Watch, 1 na 10 paczek, 1 Rising Star, na 1 na 10 paczek jest też jedna, 6 Dynamos, 1 na 13, 1 Adrenaline XL logo, 1 na 13, 1 Official Ball, 1 na 13, 4 Defensive Rocks, in 1 na 15 paczek. Po całej wersji, jak pewnie wiecie, nie, nawet nie patrzę, nie będę patrzył youtuberów innych. Jak otwierałem tę drogę do euro, mam już ponad 15 minut. Odcinek jak trwa, to niedługo będziemy kończyć. Długi, długi będzie, bo to no, oczywiście trzeba na kanał to wrzucić. Nowy kanał na fanpage'u będą się pojawiały zapowiedzi, jak już mówiłem, i coś tam będę pisał, coś jeszcze. A więc co dalej? Defensive Rock w wersji podstawowej były i obrońcy, a teraz są sami bramkarze. Jest 8 Magic Moments, mamy 1 na 15 paczek. 4 Berlin, 4 Berlin 2015, 1 na 19 paczek, 4 Game Changer mam 1, 1 na 30 paczek i 1 Event i 2 Inventivenes, 1 na 60 paczek. To są najbardziej wyróżniające się gracze na boisku, gracze. Hazard i Ibrahimowicz to są, to nie ma co mówić, już powiedziałem sobie wam. Dobra. Jak wiecie, pokazałem. Dobra. Widzicie moje stanowisko oczywiście, gdzie będę nagrywał te nasze filmy, te nasze filmy z kart, kolekcji tych kart. Dobra. Ja sobie, widzicie, jak to układałem. Bo i może kiedyś pokażę twarz, na pewno kiedyś wam pokażę twarz. Nie w pierwszym odcinku, ja muszę do was przywyknąć, więc dajcie mi trochę. Będzie Q i A, więc może w Q i A będę wam odpowiadał albo coś się wymyśli, nie. Co o PS13 tak było. FIFA 11 to co, jak to było? FIFA 11 nie było tak. A nie wiem, jak to było, szczerze mówiąc. Nie pamiętam. A. Tak. Ruszaliśmy to pudełko i... Dobra, poczekajcie. Tak. Bodajże to było. Z tym miałem problem do tego. O, i tak. Dobra. Jest ułożone pięknie. Tutaj nam troszkę może odbija się nam światło tutaj. Dobra. Coś jeszcze na ten temat. A paczuszka jest dosyć łatwo się otwiera. Dobra, no może taki poradnik już zrobimy kiedy indziej. Mamy już odcinek 19 minut. Miało być 15, 16 góra, a to 19 minut nam się to przedłużyło. A więc no, jak na pierwszy filmik myślę, że to jest udany ten filmik. No i zapraszam do oglądania.
Na dalszej tej naszej serii, pierwszej serii w sumie. Światełko, światełko, nie odbijaj się. Nie odbijaj się, broń. Dobra. No i zapraszam do subskrybowania, dawania łapek w górę. No i chyba tyle. Komentowania też komentujcie. Zadawajcie pytania pod każdym filmikiem. Będę przeglądał co tydzień. Nie, no zobacz. Co 3 dni będę wam pytania. Będę pytania jakieś czytał, komentarze i po prostu będę je na kartce pisał sobie i będę wam czytał, jakie wybrałem, bo nie będę już wtedy, nie będzie mi się chciało załączać komputera i po prostu wykombinujemy coś. A więc ja się żegnam. Do zobaczenia z mojego królestwa.